Cześć, jestem Slec80, a to jest trzeci odcinek serii Let's Play Kangurek Kao Runda druga. Ten odcinek zaczynamy od bonusu numer 1, który odblokowaliśmy za 50 kryształów.
Bubr nauczy cię skakać na skakance. Każdy przycisk odpowiada czterem rodzajom skoku. Bubr pokazuje ci, który skok musisz wykonać. Naciśnij przycisk akcji, aby rozpocząć. Na miejsca? Gotowi? Start!
Pierwszy bonus to coś na kształt Guitar Hero, tylko że zamiast gitary mamy skakankę, a zamiast nutek mamy tabliczkę ze strzałkami, którą bubr kręci. No i właściwie nie można o tym nic więcej powiedzieć, bo to zwykły bonus. Nie pamiętam, jakie to jest długie. No jak, już wygraliśmy. Wygrałem, nie wy. Tylko tu jest takie, w tej grze jest tak, że jak powrócę do portu między dwoma różnymi światami, znowu jest film. Trzeba go przewinąć. Jest film... No tak jest, nie wiem czemu. Tutaj trzeba rozwalić skrzynki, które opuściłem. O, tu plakat. Wanted. Ciekawe, ile pieniędzy będzie za kangura. Tak, ładne zdjęcie. Tutaj niestety nie mogę rozbić tych skrzyń teraz, bo kangur automatycznie wchodzi do pociągu. Pierwszy level drugiego świata, zimowa wioska. Ogólnie w tym odcinku były zrobione cztery cięcia. Powiem wam, w którym momencie. I mam nadzieję, żebyście się sami nie skapnęli, gdybym wam nie powiedział. Ślizgawica.
Uważaj, Kao. W miejscach, gdzie jest lód, nie będziesz mógł się zatrzymać. Pamiętaj też, że nie możesz używać podwójnego skoku.
I jedziemy, jak na łyżwach, tylko że bez łyżew. Za choinkami była gwiazdka. Tutaj są soplo ludzie. Zimowy odpowiednik kasztano ludzi. Tylko że one zamiast toczyć się, wbijają się w ziemię. No i nie za bardzo umiem przed nimi uciekać.
Więc używam pięści. Tam już nic nie ma, ryby wiszą na tym, no. Co to właściwie było? Wieszak? Ło ludzie, jak mi tu jakość spadła. Jak to wygląda? To pewnie przez ten śnieg, co pada, bo pada. W tych chatach miśki są. Tylko tutaj trzeba zadzwonić w dzwonek, żeby nam dały pieniążka. Nie da się od wewnętrznej strony drzwi, z tej strony się nie da, trzeba od drugiej strony podejść tego dzwonka. Albo od przodu. Tutaj używamy katapulty, aby zestrzelić balony. Balony, jak widać, są przywdziane w kolory Spidermana. Strzelają w nas bombami. Co dziwne, nie strzelają, gdy nie jesteśmy w katapulcie. Co dziwne, nikt ich nie pilotuje. Co dziwne, mają nieskończony magazynek. Teraz katapultą należy rozwalić tamto zlodowacenie i po powstałych krach przejść dalej. Na drugim brzegu czeka na nas odpowiednik dziada z pierwszej krainy, z lasu. Jakiś rusek ze strzelbą. Strzelający niebieskim czymś. Jego najlepiej rozwalić bumerangami z daleka. Tutaj prawie wpadłem do wody. Bo mnie ten pajączek chciał opluć. Bym wpadł do wody, gdybym był centymetr dalej. Biedronecka służy jako schodek, który musimy podsunąć, żeby przejść. Tutaj chcę sprawdzić, czy się da podsunąć dalej, ale się chyba nie da. Tutaj mamy nie wchodzić na kolce. Idziemy do kolejnej chaty. Znów guzik, że w poprzednim odcinku używałem słowa dupa, to w tym odcinku powiem poprawnie. Trzeba nacisnąć guzik z atakiem z naskoku. Gdy go naciśniemy, wyłaniają się kamienne słupy, po których możemy przejść dalej.
Tutaj czeka na nas Rusek. Tam jest również skrzynia z tym power-upem i to jest chyba ostatnie miejsce w grze, w którym go używamy. Czyli praktycznie 3 razy był użyty ten hełm. Chyba, pewien nie jestem, czego więcej nie będziemy używać. Tutaj trzeba unikać kolców. Spadają tam, gdzie są ich cienie. Już to dziwne, że skoro od dołu nic za nich nie świeci, mają cienie. Podejrzane. Nie wiem, w co tu ukułem, że już byłem już dalej. Od tych z ziemi kolców wystających. W tej krainie życia są w skrzyniach. Przynajmniej w pierwszym etapie. Tam uciekł mi jeden dukat. Przyczepione do sufitu lodoludzie. Za tą bramą znajduje się katapulta, żeby zniszczyć te trzy. Żeby ją otworzyć, trzeba zabić Ruska, z którego wyleci świetlik. I tutaj będzie akcja. Skaczę sobie i nie zdążyłem użyć drugi raz skoku, bo świetlik włączył cutscenkę. Czy jak to się tam nazywa? Chyba cutscenka. Tutaj poczekam tym razem, aż gdzieś świetlik otworzy drzwi. Nie zwracajcie uwagi na to, że chciałem powiedzieć cieślik. Tu ten guzik się, znaczy dzwonek się nie chciał zadzwonić. Te monety od miśków materializują się jakby później. Te od bobrów były zbierane od razu. Musimy zabić te trzy. I tu było cięcie, bo zapomniałem, jak się je zabija. Teraz już pamiętam. Należy strzelać na mniej więcej takiej wysokości i kierować cały czas w lewo i w prawo. Wtedy wszystkie bomby będą rozwalane i te balony w końcu też padną. Jeden już padł.
Który też pękł. Trzeci nie żyje. Trochę dziwne określenie, nie żyje do balonu. Wyłoniły się kry, po których możemy przeskoczyć dalej. Tam czeka na nas Rusek. On też czasem może nas strącić podczas lotu z jednej kry na ląd. Strzelający przeciwnicy są B. Teraz można zejść na dół, żeby pozbyć się pająków. Przy okazji zdobędziemy tu 3 gwiazdki po walce z lodoludźmi. Lodoludziami. Lodoludźmi. Tak, lodoludźmi. A nie wiem, słychać, a tu mnie wzięło od tyłu. Jeszcze tu gwiazdka jest ukryta. Teraz możemy specjalnie przejść, używając uszu. Przepraszam, ale nie wiem, co powiedzieć. Na razie nic się nie dzieje. Ale tutaj zaraz będzie poślizg i musimy się ślizgać. Tutaj uderzyłem w piłkę. Pierwsze starcie, pierwsze spotkanie.
Co? Ty już tutaj? Ach, wszędzie cię pełno, ale już niedługo. Ha, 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 ha.
To było pierwsze spotkanie z Hunterem w tej grze. On nam groził. W połowie tych beczek są bomby, pewnie do tych balonów. Klatki na zwierzaki. O, mało życia mi zostało, trzeba uważać.
Teraz cię mam! Jesteś w pułapce, już mi się nie wymkniesz! Zatopić jaskinię!
Musimy uciekać z zatapiającej się jaskini, która jest chyba magazynem Huntera.
On w desperackim akcie, w desperackiej próbie zabicia kangurka zatapia swój magazyn. Musimy spieszyć się, by umknąć. Ale już zbliżamy się do końca. Tutaj są jakieś dziura po iglo i upadek w dół. Brakło jednej gwiazdki i sporo dukatów. O. Etap lodowa jaskinia. Na obrazku bobry na nartach. Znaczy, nie jeżdżące na nartach, tylko wybierające się na narty. Przez większość tego etapu ślizgamy się. Na początku mamy zasadę, musimy przepłynąć rzekę podziemną, unikając pająków. Towarzyszy nam jak zawsze w emocjonujących momentach odpowiednia muzyka, ale sam epizod nie jest zbyt długi. Już jesteśmy na drugim brzegu.
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
Zebraliśmy kolejne 50 gwiazdek.
Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
Oto efekt. To jest efekt obszarowy, czyli z języka graczy MMO AOE. Co oznacza chyba Area of Effect. Area to jest jakby miejsce, ale takie... No teren efektu. Coś w ten deseń. Żeby tam wejść, najpierw musimy nacisnąć guzik. Tu są aż dwa ruski naraz. Na drugim brzegu jest rzecz, z którą miałem problem.
O tutaj. Naszym zadaniem jest wejść do katapulty i strącić wszystkie sople tak, by móc później po nich przejść. I jakoś nigdy nie mogłem zdążyć. Dopiero jak opracowałem system. A ja tam... Czy to raczej nie jest system, wystarczy od tej strony je bić. Kiedyś je zawsze biłem od ostatniego i nigdy nie mogłem zdążyć. Super to wygląda, kiedy używasz ulepszonego naskoku na przycisku. Kraty się otworzyły, podniosły, uniosły i zaczynamy ślizgawkę. Staram się zbierać jak najwięcej tego, co po drodze leży. Tutaj prawie wpadłem do wody. I tu było cięcie, bo cały czas tam wpadałem, nie mogłem przejść przez ten moment. I tutaj wszedłem na guzik, na grzyba, który cofnął mnie na sam początek. Podczas cięcia zebrałem prawie wszystko stąd. Ale żeby mieć więcej dukatów, trzeba było wejść na tamten guzik, bo na całej drodze tego skoku były dukaty. A teraz zrobię to bez problemu, nie zginę tu. Nie wejdę na ten guzik. Tutaj bóbr na stoku. Można go tam ogonem. Tutaj jak grałem, nie zauważyłem tych trzech kryształów, które są przy płocie i już je minąłem. Niestety. Zaczyna się kolejny etap ślizgawki. Tym razem z pająkami. A chyba tylko jednym. Tutaj musimy przeskoczyć z rampy, bo normalnie nie doskoczymy. Tutaj też. I wchodzimy na kry, które ruszają się jak samochody na ulicy.
Tutaj zastanawiam się, co zrobić i tak wpadnę do wody za chwilę, więc to chyba pora na suchar dnia. Dzisiejszy suchar dnia to: co ma piernik do wiatraka? Wiatrak może się rozpierniczyć. Ha, ha. Teraz już przejdę to bez problemu. Chcę tu jeszcze sprawdzić, czy można rozwalić z ulepszonego naskoku skrzynię metalową. Ale się nie da, są niezniszczalne. Zdziwiło mnie to, że tu jest ślizgawka. Nie pamiętałem, żeby było coś takiego. Tutaj na początek ciutę zlamię, gdyż od razu wpadnę do wody. Ale teraz zrobię to lepiej. Spadają sople, kiedy my podjeżdżamy, musimy uważać, żeby na nie nie wpaść. Tutaj nawet przecięło nam drogę, bo zazwyczaj to ucina tak w boki. Życie, chociaż nie wiem po co. Tu było cięcie, bo kilka razy tam przegrałem. I tu było cięcie. Tu też kilka razy wpadłem. Zabijemy jeszcze tych trzech soplo ludzi. Skaczemy na grzyba. I to koniec tego levela. Koniec tego odcinka.